Littlest Pet Shop Show. Cześć, witamy w kolejnym odcinku programu Littlest Pet Shop Show. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam najnowszą gazetkę Littlest Pet Shop Zakątek Zwierzątek. Tak jak zapowiadaliśmy w ostatnim odcinku. W ostatnim odcinku robiliśmy piknik, pamiętacie? No ja też tak. Tina, przyniesiesz gazetkę? Z wielką chęcią. Czekajcie chwilkę. Już. No dobrze. Ja będę mówiła, a ty będziesz przewracała stronę, a potem ty odwrotnie będzie, dobrze? Zgoda. No więc dobrze, zacznijmy. Littlest Pet Shop, tak jest logo, zakątek zwierzątek. Dwa prezenty. Losuj, zabawa, losuj, rysuj. Świat zwierząt. Tak wygląda nasza gazetka. Dalej proszę, Tina. Dobrze. Tu mamy reklamę. Motylek mówi, spis treści gry i zabawy, a tu mamy do poczytania. Kotek w następnych numerach. Małpka, żabka, świnka i wiewiórka. Na stronie 20 jest wiosenny konkurs. Dalej, Tina. Dobrze. Strona z sercem kocham zwierzęta. Trzeba prowadź kredkę lub ołówek wzdłuż przerwanych linii, a dowiesz się, co jest przysmakiem tych zwierząt. Do pieska może być chyba kość, a do ptaszka ziarenko. A do zebry będzie chyba trawka, no nie? No właśnie. A tu mamy kocham zwierzęta, zebry, pasiaste ślicznotki. Tak, tutaj jest napisane o zebrach, nie chce mi się czytać. Później może przeczytamy, czy kiedy indziej. Tak wyglądają zebry, to są flamingi z tyłu. I tutaj jest duża zebra i mała. Tu jest ciekawostka. Pasiasty wzór na ciele zebry jest niepowtarzalny, tak jak odcisk palców człowieka. I tutaj pisze, gdzie mieszkają. Zebry mieszkają w Afryce. Lubią też tereny trawiste na południe od pustynnej Sahary. A czy wiecie, że zebry to bardzo bliski krewni koni, tylko są od nich nieco mniejsze i wyróżnia je przepiękne, pręgowate, czarno-białe paski skóry. No, więc dalej Tina, z wielką chęcią. Tu mamy kocham zwierzęta, także koliber, brzęczący ptaszek. Ten ptaszek to był koliber, widzisz. Mamy koliberka tu też i tu mam z kwiatkiem.
Ciekawostka. Kolibry mogą latać nie tylko do przodu, ale i do tyłu. Druga ciekawostka. Potrafią wznosić się do góry w pozycji niemal pionowej i nagle zawisnąć w miejscu. Trzecia ciekawostka. Kolibry świetnie latają, ale nie potrafią chodzić, bo mają bardzo krótkie nóżki. I gdzie mieszkają? Kolibry żyją w Ameryce Północnej, Południowej oraz na wyspach Karabskich, co ja mówię. No mamy. Dalej idziemy. Też kocham zwierzęta. Pies husky. Szybki siłacz. Mamy malutkiego pieska huskiego, a tu już dorosłe. Ciekawostka. Husky może mieć niebieskie oczy, a czasem każde oko ma inny kolor. No, tu mamy druga ciekawostka. Słowo husky oznacza ochrypły. Dawniej nazywano tak wszystkie psy używane do ciągnięcia zaprzęgów i gdzie mieszkają. Psy rasy husky pochodzą z Alaski, znanego z bardzo długiej i mroźnej zimy. A to się rymuje. Psy rasy husky pochodzą z Alaski. No idziemy dalej. Tina, proszę. Dziękuję. Zabawa. Biedroneczki są w kropeczki. I tu trzeba... No trzeba identyczne. No, mamy. Tu mamy nagroda dla Głodomora. Tu słonik z edycji specjalnej, to też zabawa. Trzeba połączyć jakoś, nie wiem jak. Dalej. Dobrze. Mamy komiks, gdzie jest zajączek. Pierwszy obrazek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 10. Dalej. Dobrze. Też komiks, to jest 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Tu pisze koniec. O tutaj. No dalej. Tina, poproszę. Dobrze. Zabawa na tropie wiosny. Przypatrz się dobrze tabelce z literkami i odszukaj wszystkie słowa, które kojarzą się z wiosną. Krokus, tulipan, bocian, narcyz, motyl, hiacynt, żonkil. No tutaj mamy. Tu mam kawałek plakatu. Dalej, dobrze. Tu mam plakat, ale piękny. Z różowym ślimaczkiem w kwiatach, śliczny. Dalej, Tina, jasne. I tutaj mamy drugą połówkę plakatu. No Tina, teraz twoja kolej, żebyś ty mówiła. Dobrze. <clears throat> Tu mamy Little Pet Shop, Pierwszy pojazd kolekcji LPS. Tak wygląda w opakowaniu, tu już bez. No dobrze, dalej Łatku. Jasne. Dobrze, idziemy dalej. Wybieraj nagrody. To jest wiosenny konkurs. I tu pierwsza nagroda razy 6, druga nagroda razy 6, trzecia nagroda razy 6, czwarta nagroda razy 6, piąta nagroda razy 8, szósta nagroda razy 5 i siódma nagroda razy 4. No. Tu jest, zastanów się, jakie zwierzątko kojarzy ci się z wiosną. Napisz krótko, dlaczego je lubisz. Swoje odpowiedzi przysyłajcie do nas pocztą lub SMS-em. Autorzy najciekawszych uzasadnień otrzymają zgubiłam się. Otrzymają nagrody, które sami wybiorą spośród pokazanych na zdjęciach. No ładnie, idziemy dalej. Dobrze. No, tu mamy baw się kolorami, kolorowanka. Trzeba też połączyć. Tu zabawa, mały artysta. No tu mamy zwierzątko. Kotek, piesek, małpka, żabka, świnka, wiewiórka. Kolor różowy, czerwony, brązowy, niebieski, żółty, zielony. Znaki szczególne: kwiatek, gwiazdka, kropki, słoneczko, listek, serduszko. No dalej. Dobrze, dobrze. Już. I tu mamy jak się bawi, tu mi się nie chce czytać. O, tu mamy takie, takie i takie. Tu mamy pamiętnika Biedronki, płetwy pingwina. O, tu mamy pamiętnik mam. I tu mamy obrazek. Dalej, dobra. Tu mamy gry i zabawy. Ciepło czy zimno. Trzeba sprawdzić, z których pochodzą. Czy lubią ciepło czy zimno. Tu mamy uśmiechnij się, dowcipy i zagadki. Przeczytam niektóre zagadki. Nauczyciel pyta dzieci w klasie, czy wiecie, gdzie dzieci, jaki ptak nie buduje gniazd? Zgłasza się Jasio. Tak, to kukułka, nauczyciel. A wiesz, czemu nie buduje? Jasio, bo mieszka w zegarach. No dobrze, to jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty. No nie możemy wam czytać, bo już jest bardzo późno. Dalej, dobra. Mamy zabawa Sokole Oko. Tu mamy test, jakie zwierzątko do ciebie pasuje. Najwięcej odpowiedzi A, jest najwięcej odpowiedzi B, najwięcej odpowiedzi C. To jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dalej, jasne. Poczta, Wesoły Fan Klub.
No, mamy wszyscy pocztę. Dobrze, tu mam rozwiązania. To jest rozwiązanie z konkursu. No więc tak wygląda poczta. I tu są rozwiązania, jak już mówiłam. Dalej. I tu mam już komiks, to jest reklama, wielka zabawa z mini magazynem, to jest Hello Kitty. No znam to. No teraz chyba czas na co przyszedł czas? Na dodatek, no pewnie. Ja może to wyniosę, przyniosę dodatek, dobrze? Jasne. No mamy tutaj dodatek. Tak wygląda różowy kotek, rozpakujemy. Dobrze, chwilka. Okej. Mamy, tak wygląda magnes. Tu jest zawieszka. I także z tyłu, o tutaj jest magnes. Dobrze, tu przeczytam. Różowy kotek. To jest druga karta kolekcjonerska. Najlepszy przyjaciel Dalmatyńczyk. Ulubiony film Garfield. Ulubiona zabawa, konkurs piękności. Konkurs piękności. Przysmak, słodka śmietanka, znaki szczególne, biały, puszysty kołnierzyk. Moje hasło. Choć przyjaciół mam, wielu mam, czasem lubię pobyć sam. No dobrze. A pamiętacie, jak mówiłem, że... Ja to wyniosę. A pamiętacie, jak mówiłem, że w pierwszym odcinku, że pokażę wam ten... Nie, chyba zapomnieliśmy wam pokazać kartę kolekcjonerską, czy to Dalmatyńczyka, już nie pamiętam. Więc teraz wam pokażemy. Tina, czy przyniesiesz? Pewnie. Poczekajcie chwilkę, już. Już daję chwilkę, gdzie ja to położyłam? Nie, to nie tu. O tu też nie. O tu mam. Jest karta kolekcjonerska na razie. O, karta kolekcjonerska Dalmatyńczyka, ona jest pierwsza. Rozpakujemy i przeczytamy. Dalmatyńczyk, karta kolekcjonerska pierwsza. Najlepszy przyjaciel różowy kotek. Ulubiony film 101 Dalmatyńczyków. Ulubiona zabawa aportowanie z wody przysmak sajgonki. Znaki szczególne kwiatki na uchu i łapce jest moje hasło. Jestem wiernym przyjacielem, pomoc innym moim celem. Jest dobrze. I tutaj mamy także Dalmatyńczyka. O, tak wygląda. Tu ma zawieszkę, a tu magnes. No. Więc chyba już tyle na dzisiaj.
Dziękujemy bardzo serdecznie za obejrzenie już trzeciego naszego odcinka i zapraszamy na kolejne, prawda? No pewnie, a w następnym odcinku odwiedzimy przeuroczy salon piękności. Salon, no to jest salon spa, salon piękności, niektórzy różnie na to mówią, w którym no pracuje nasz przyjaciel York Tofik. No więc dziękujemy za obejrzenie, więc do widzenia. Littlest Pet Shop Show.